Do gitary mówi stara, zobacz stary, tak się stara. Zamiast kręcić się na dykcie, boskie ciało grzej w Egipcie. Na lotnisku dwie walizki, celnik luka, czy w nich whisky.
Siemano gitaro, witam was widzowie w kolejnym filmie na moim kanale w drodze do wioski. Szukamy jej cały czas, to jest naprawdę jakieś niepojęte, ile ja razy już chodziłem po tych terenach, ale zobaczcie, co w końcu znalazłem. Zobaczcie, co ja w końcu znalazłem, widzowie. Wioska! Po tylu chodzeniach dzisiaj. Wreszcie znalazłem wioskę. Wreszcie. Boże, jak ja się cieszę, że wreszcie znalazłem tą wioskę. No bo ile czasu poświęciliśmy na to, widzowie, żebyśmy no tą wioskę znaleźli. Ile? Tak serio, powiedzcie mi. No naprawdę bardzo długi czas, ale wreszcie. O Boże, o tak. Dobra, to jest mój domek i kapitana Tamiego, bo tak, słuchajcie, dzwoniłem do kapitana Tamiego dzisiaj, odebrał i zresztą nie będę wam nic spoilerować, po prostu miejcie pewność, że kapitan Tami wróci do Polski, bo teraz wyjechał gdzieś. Dobra. Słuchajcie, wreszcie ja wam mogę jedynie podziękować za to, że byliście na wyprawie do wioski ze mną. No i co teraz, widzowie? Ja będę przekładać tylko tutaj rzeczy i widzowie będziemy... I co, widzowie? No dzisiaj będziemy teraz szli prawdopodobnie do kopalni. No bo nie mamy nic takiego do stracenia, widzowie. To jest siano, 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 hajs. Pamiętajcie, żebyście zasubskrybowali mój kanał. Jak będzie 10 tysięcy subskrypcji, to wtedy zrobię special dla was. A uwierzcie, ten special będzie mocny. Więc subskrybujcie kanał. Zostawiajcie lajki, subskrypcje na tym kanale. Dobra.
Okej, a my teraz tutaj, widzowie, szukamy kolejnych rzeczy, ale będzie jabłek, ale sadzonek będzie, ja cię kręcę, widzowie. Dobra, wszystkich domków dzisiaj nie sprawdzimy. O, pszenica to jest, ale... Widzowie, dobrze, że ta wioska jest większa od tamtej, którą mieliśmy. Mam w planach zrobić mur obronny, ale to najpierw musimy położyć się spać. Co tu się odwala? Że tyle jest tutaj wieśniaków. Halo, wieśniacy. Nie, widzowie. O kurde. Zobaczcie, widzowie, co ja teraz zrobię. Chodź tu, wiesie. Pierwszy emerald, drugi emerald i trzeci emerald. Trzy emeraldy zdobyliśmy. O kurde. Dobra, widzowie. Dziś, teraz musimy pozbierać dużo surowców, ale to w kolejnym filmie. Teraz tak, musimy odłożyć te wszystkie itemki tutaj. Dobra. Zobaczcie, widzowie, ile zebraliśmy tych itemków tutaj na tej wyprawie. Dobra. Już za 3 dni, widzowie, będzie teledysk. Tak, za 3 dni już teledysk będzie na kanale Marcel Gitara. Więc wszyscy musimy się na tym teledysku zobaczyć. Dobra. A ja teraz, widzowie, tak, biorę drewno i idziemy do kopalni. A w sumie tutaj nawet możemy. Dobra, więc lecimy, widzowie. Dobra. Miedź tutaj jest. Dobra, lecimy dalej, lecimy, widzowie, nie zatrzymujemy się. Boże, ile tu jest tego niepotrzebnego tych struktur. Dobra. Dobra. Robiłem nie najbardziej niebezpieczną rzecz w Minecraft. Dobra. Okej. Wow, możemy kopać kamiennym kilofem. Lazduryt, wow. Nie wiedziałem o tym, naprawdę.
Dobra, jeszcze troszeczkę się pokopiemy. Jak nic nie będzie, to ja się wykopuję. Mamy lazuryt, widzowie, więc mega. Dziękuję, widzowie, wam za taką aktywność na tych filmach z tego serwera. Naprawdę. Ja na tym serwerze tu odpoczywam od tego hakera. Odpoczywam. Powiem wam tak szczerze, odpoczywam od tego hakera. Ja pierdzielę, widzowie. Czemu to tak zawsze musi być to niespodziewanie? Zawsze. Dobra, idziemy jeszcze po to żelazo i spierdzielamy stąd. Dobra. Dobra, spadamy stąd. Spadamy stąd, widzowie. Dopóki jest jeszcze dzień. To tak trzeba zrobić nowe rzeczy, lepsze przede wszystkim. Ja mamy 5 żelaza, ale gitara mega. <laughs> Widzowie, ja się cieszę najbardziej, że udało się tą wioskę w końcu znaleźć. Dobra. I teraz to żelazo zaraz będziemy musieli rozpuścić, znaczy tak bym powiedział. Nie minecraftowo. Ale najpierw, widzowie, musimy... O! Ej! Czy kowal chyba tam jest. Mi się przewidziało, czy tam jest kowal? Kowal! Czyli w tamtej wiosce, tamta wioska była gorsza, bo tutaj jest kowal. Tam nie było kowala. Super. O kurde! No to mocno 5 obsydianu, 6 jabłek, 2 złota, 1 diamentowa zbroja konia i mamy super. Dobra, widzowie, lecimy, lecimy.
Wiecie, widzowie, jak możemy jeszcze bardziej jak możemy jeszcze bardziej zdobyć, jeszcze więcej możemy zdobyć tych szmaragdów poprzez siano, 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 hajs. Dokładnie. Bo zobaczcie, widzowie, ile my tutaj mamy? 6. Dobra, a tutaj puste skrzynie, bo my tutaj już byliśmy. Dobra, to jest ten kolega. To tak, biegniemy, zapierdzielamy szybko do domu. O, tu jest. Dawajcie, widzowie. Szybko, go, go, go. No i to jest dopiero film od zera do milionera. Widzowie, zobaczcie teraz, co się będzie działo. Staki 64, staki 5 i zobaczcie teraz, mamy tu i proszę bardzo, emeraldy, emeraldy, emeraldy i tyle. Mamy 3 dodatkowe emeraldy. Mega, ja pierdzielę. Dobra, widzowie, lajka zostawcie, zasubskrybujcie ten kanał, proszę, bo no 10 tysięcy subów będę robić special ogromny. A my w tym momencie mamy już tutaj 6 szmaragdów i widzowie, na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach.